W dniu szóstego czerwca o godzinie dziesiątej szesnaście do stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie wpłynęło zgłoszenie o kolizji drogowej dwóch pojazdów osobowych. Informacja e, zawierała również taką treść, że e, w wypadku uczestniczyło sześć osób. E, stan osób e, nie był znany. Do zdarzenia dyżurny stanowiska kierowania zadysponował trzy pojazdy z jednostki ratowniczo-gaśniczej Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie oraz jeden zastęp O S P Piskorzów. Po dojeździe na miejsce zdarzenia działania już prowadziła policja oraz zastęp Państwowego Ratownictwa Medycznego. Strażacy przystąpili do zabezpieczenia pojazdów. W wyniku ustaleń z ratownikami medycznymi udało się ustalić, że nikt nie uległ poważniejszym obrażeniom. Ponadto zastępy Państwowej Ochotniczej Straży Pożarnej wspomogli policję w kierowaniu ruchem drogowym, ponieważ zdarzenie miało miejsce na głównym skrzyżowaniu. W wyniku zdarzenia nastąpiły duże utrudnienia w ruchu, ponieważ w tych godzinach, w tym miejscu bardzo dużo pojazdów w obrębie tego skrzyżowania się przemieszczało, dlatego też była niezbędna pomoc policji w kierowaniu ruchem przez funkcjonariuszy Państwowej Ochotniczej Straży Pożarnej.